18 luty przejdzie w historii KRL jako jeden z najkrwawszych dni, który kiedykolwiek miał miejsce. Bracia, których od dawna działań nie zaobserwowano na streamach i których uważano za wymarłych, wyszli na czata koty, które zdawać by się mogło, że przejęły ten czat, stanęły po stronie moderacji. W międzyczasie trwał jeszcze konflikt między prorosyjską częścią czatu a ukraińskim widzem Kałacha, Antoszem Szaraburiakiem aka Huculem. Za chwilę przybliżymy wam przebieg tego eventu, który miał miejsce na czacie.
Ja pierdolę, do lasu, bracia. Do lasu, bracia, strzelają, kurwa, harambę. Moderacja podniosła rękę na wolny naród czatowy. Harambę, harambę, kurwa, strzelają. Harambę. Ograniczają naszą wolność. Seryjnie. Moderacja do bani. Uuu, strzelają. Strzelają do widzów, którzy wyrażają swoją opinię. Tacy są ci moderatorzy, widzowie. Seryjnie. Brak wolności słowa. Strzelają do biednych widzów. Do biednych widzów strzelają. Do biednych protestujących, nie? Proszę uspokoić czat od spamowania emotek Cat Jump Fire, ponieważ... Dwie osoby spamiły? A. Powstańcie, bratni, czatowy narodzie. Trzeba rozpierdolić ten czat, widzowie. Władza w ręce ludu. Gdzie jest, kurwa, gdzie są bracia, gdy prawa człowieka są łamane na czacie? Gdzie jest bratni naród, gdy prawa braci są łamane? Gdzie są prawa braci? Mobilizacja wielka, 18.02. Bracia wychodzą z piwnicy. W obronie, kurwa, praw człowieka, nie? Seryjnie.
Jeden czat, wiele racji. <laughs> Co się odpierdziela? Bunt. Bunt czatowy jest, widzisz. Bunt czatowy, bracia się obudzili. Bracia się obudzili, zamieszki robią, nie? Bratnia Gojda, po prostu. Nie ma co gadać, to jest po prostu bunt braci. Trzeba po prostu przeczekać. Ej, to bracia wyszli teraz na ulicę, moi drodzy, w formie buntu, tak naprawdę, a koty wychodzą pomóc moderacji i batują braci. To jest coś niespotykanego. Plenkowcy stanęli po stronie moderacji i batują braci. Co jest? Co się dzieje, chłopie? Plenkowcy przeciwko braciom stanęli. O co jest teraz bunt? Nie wiem. W sumie o to, że były timeouty na czacie i w pewnym momencie koty stanęły w obronie moderacji, a bracia walczą ze wszystkimi i robią bunt. Taki bunt, bunt. Obalić oprawców chcą bracia. A koty stanęły po stronie moderacji. Tak to wygląda. Tak naprawdę. A my obserwujemy konflikt w Danii. <laughs> Tak to wygląda dosłownie. Pamiętamy? Nie no, moderacja, możecie otworzyć ogień na 60 sekund. Do kotów i do braci, nie? Niech uspokójcie sytuację na czacie. Wybuntowali się, wybuntowali się. Możecie otworzyć do nich ogień na 60 sekund. Uspokójcie buntowników i uspokójcie wszystkich. Seryjnie. Jakiś komentarz odnośnie sytuacji politycznej na czacie? Kurwa, no ciężko, nie? Bracia zostali rozstrzelani z kotami na 60 sekund. Antosz dalej walczy z rusofilami. Rusofile dalej walczą z Antoszem. Chuj wi, jak to skomentować, nie? Dalej ktoś walczy i szcza na ten. Jebać moderację, szczanie Sigma. <laughs> Timeoutują was wojownicy o wolność. Widzę, że niektórzy z was się nie poddają, nie? Dlaczego nie mogłem zmutować Antosza za punkty? Nie wiem. <laughs> Antosz walczy dalej z rusofilami. O, widzę, że kadżamowcy wychodzą na czat, piszą stop buntowi. Kurwa, pierwszy raz kadżamowcy nalegają na dialog na czacie zamiast buntu? Widzę, że coś się nieźle odpierdala, nie? Że i kadżamowcy chcą być stroną, która robi pokój. No pojawiły się kadżamy piszące stop buntowi.
Pomimo tego, że konflikt kotów z braćmi trwa od dawna, były momenty w historii, kiedy to bracia i koty potrafili się zjednoczyć i postawić się przeciwko tyranowi, jednak kończąc tak jak zawsze. Było to półtora roku. 18 lutego obserwowaliśmy głównie, jak to bracia idą na wojnę z wszystkimi. Kiedy to koty stają po stronie moderacji i zostają zdradzeni przez ów moderatorów. Kiedy to mediatorami w całym tym konflikcie zostają uciemiężeni kadżamowcy. W tle tej całej walki pomiędzy małpami, moderatorami i kotami, trwa walka pomiędzy jednym Ukraińcem, który stawia się przeciwko swoim prorosyjskim przeciwnikom, gdzie następuje wymiana ognia pomiędzy prorosyjskimi widzami, którzy dronują Antosza, a moderacją, która strzela do spamiących prorosyjskich widzów. Chcielibyśmy ten cały incydent, czy pożogę jak my to nazwaliśmy, zakończyć pewnym filmikiem, który udało nam się nakręcić z jedną z najbardziej obeznanych osób, która zna się najlepiej na lore KRL.
Powiedz nam, Władimir, dlaczego Kałach obudził braci na czacie i dlaczego skutkowało to masową czystką?
To jest dość ciężki temat, dlatego pozwól mi, że spędzę te 30 sekund bądź minutkę na mały kontekst historyczny. Nie masz żadnych zastrzeżeń, a więc pozwolę sobie już zacząć.
2 hours later.
Tyrania opiera się na rządach strachu, a każdy tyran musi mieć pewność, że strach będzie powszechny na czacie. Wzbudził on grupę, która przez długi czas była spokojna, aby później zrównać ją z ziemią i pokazać, czym się kończy przeciwstawianie się władzy. Jednak Kałach nie robi tego swoimi rękami, a rękami moderacji, która tajmautuje biednych czatowników za sprzeciwianie się brutalnej tyranii tyrana 444. Czyli w skrócie, Kałach boi się o utratę panowania nad czatem i dlatego wzbudza on grupy, bądź kiedy te grupy same się ujawniają, strzela do nich rękami moderatorów. To chyba tyle, ile mogę na ten temat powiedzieć. Dziękuję za zaproszenie. Jeszcze muszę do Łukaila zadzwonić, co robimy z Zaporożem, a to jest bardzo pilne.